Hmm, świętować? Nie, przecież to nic świętować nie trzeba. I nie powinniśmy. Oczywiście cel zrealizowaliśmy, utrzymaliśmy się w tej dywizji pierwszej. Nie, no oczywiście tak najbardziej to powinniśmy się zastanowić, dlaczego jest taka różnica między tym pierwszym meczem z Holandią, gdzie jest bezradność, i tutaj z Walią, gdzie mamy wszystko pod kontrolą. Zobaczymy, jak zespół Walii grał i z Holandią, i z Belgią, gdzieś tam na pograniczu zwycięstwa, remisu dwa jeden, trzy dwa. My dziś e, pierwszy mecz z Holandią bezradność, a dzisiaj mecz pod kontrolą, zwycięski jakby i zasłużony, więc to jest na pewno dla nas um, analiza na, przez te parę tygodni do Mistrzostw Świata i chyba też um, zdajemy sobie sprawę, że jednak um, możemy więcej i lepiej grać przede wszystkim.
A masz jakieś pierwsze ty wnioski, tak na gorąco? Dlaczego? Odpowiedź na te pytania, które przed chwilą sam zadałeś?
Um, dzisiaj na pewno graliśmy bardziej prostą piłkę. Zbieraliśmy drugie piłki, utrzymywaliśmy się. Oczywiście brakowało w ofensywie jeszcze zagrania, dośrodkowania, żebyśmy byli bardziej niebezpieczni, jak mogliśmy, ale nie wszystko, nie wszystko chyba od razu. Ale na pewno ten, te dwa mecze dadzą nam odpowiedź chyba, jak najlepiej powinniśmy grać, żeby się dostosować do tego potencjału, jaki mamy.
Robert, a powiedz, czy ten mecz pokazał takie prawdziwe oblicze reprezentacji Polski po, mm, po tym fatalnym meczu z, z, z Holandią, z którego i my, i, i wy byliście niezadowoleni? To tu było już, no to było już normalnie, tak jak, tak jak, tak jak powinno być, ale jeszcze chyba sam zauważasz dużo niedociągnięć.
Um, tak, na pewno ten mecz e, dzisiejszy zdecydowanie wyglądał tak, jak sobie założyliśmy, tak jak chcieliśmy grać i te spotkanie mieliśmy pod kontrolą. Jakby zespół Walii poza jedną sytuacją w końcówce meczu nie zagroził nam tak naprawdę ba- za bardzo.
Mhm.
Oczywiście my mieliśmy jedną sytuację, strzeliśmy i chyba trzeba odpowiedzieć sobie pytanie, dlaczego więcej klarownych sytuacji nie stworzyli, a mo- mogliśmy mieć.
No właśnie.
Bardziej niebezpiecznie gdzieś mogliśmy, mo- musimy być i możemy być w ofensywie, a nie jeszcze tego brakuje.
Mhm.
Więc no to mi się wydaje, że te dwa mecze faktycznie będą taką fajną analizą tego, jak można zagrać dwa różne mecze w przeciągu dwóch czy trzech dni tak naprawdę.
Mhm. Sądzisz, że, sądzisz, że kibice mogą spać spokojnie przed mundialem, czy trzeba drżeć, obawiać się, że, że będzie tak jak bywało?
Oczywiście no, pozytywnie będziemy podchodzili do tych Mistrzostw Świata.
Mhm.
Zdajemy sobie sprawę, jakie mamy em, braki i jakby mam nadzieję, że te braki przy, yy, przykryjemy tak, że nie będzie widać na Mistrzostwach Świata i wyciągniemy maksa z tego, co, co mamy.
To też nie był łatwy mecz, prawda? Pod względem chociażby fauli z drugiej strony, ale też kibice wam pomagali, ten dwunasty zawodnik.
Oczywiście no, zdawaliśmy sprawę, że zespół Walii zawsze będzie, zawsze gra agresywnie, na Wyspach zawsze się tak gra, e, ale poradziliśmy sobie, więc tak jak powiedziałem, no, dla nas to są fajne mecze do tego, żeby zdać sobie odpowiedź, jak najbardziej powinniśmy, jak najlepiej powinniśmy się przygotować do Mistrzostw Świata, żeby być jak najbardziej efektywnym.
Panie Robercie?
A czy myślisz, że ten mecz zakończy
Dzięki.